Dzisiaj jest dzień szczególny, dzień wdzięczności. Często zapominamy rozejrzeć się wokół i docenić, jak bardzo Bóg nam błogosławi. Ale Psalm sto pięćdziesiąt przypomina nam: wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Jeśli żyjesz, jeśli w twoim sercu jest jeszcze nadzieja, to już masz powody, aby być wdzięcznym. Bóg był wierny nawet w trudnych czasach. I dziś zapraszam Was do przyłączenia się do mnie w tej modlitwie wdzięczności, ponieważ kiedy dziękujemy, przyciągamy jeszcze więcej błogosławieństw do naszego życia. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje przypomnienia o potędze wdzięczności. Módlmy się. Panie, Boże mój, dziś przychodzę przed Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Życie nie zawsze jest łatwe, nie wszystko zawsze idzie zgodnie z planem, ale Pan nigdy nas nie opuszcza. Nawet w trudne dni Twoja miłość nas podtrzymuje, Twoja łaska nas umacnia. Dlatego, Ojcze, chcę rozpocząć tę modlitwę od słów: dziękuję. Dziękuję za powietrze, którym oddycham, za siłę, która pozwala mi stać na nogach, za nadzieję, która nigdy nie gaśnie. Niech ta modlitwa obudzi w każdym sercu pragnienie chwalenia Ciebie, bez względu na okoliczności. Panie, są chwile, gdy patrzymy na życie i widzimy tylko trudności. Rachunki się piętrzą, przytłaczają Cię problemy rodzinne, Twoje zdrowie wydaje się kruche. Ale nawet w takich momentach możemy znaleźć powody do wdzięczności. Ponieważ Pan jest tym, który daje nam siłę do dalszego działania, który otwiera drzwi, z których nie ma wyjścia. A jeśli jesteśmy tu dzisiaj i modlimy się, to dlatego, że Pan nadal ma dla nas cel.
Dlatego, Ojcze, naucz nas dostrzegać Twoje błogosławieństwa nawet w najdrobniejszych szczegółach. Modlę się za tych, którzy obudzili się zniechęceni, bez nadziei na lepszy dzień. Panie, napełnij to serce wdzięcznością, bo gdzie jest wdzięczność, tam jest pokój. Niech dostrzeże, że sam fakt, iż żyje, jest już cudem Twojej miłości. Niech każda trudność przemieni się w świadectwo przezwyciężenia. Oby uświadomił sobie, że dzisiejsze zmagania są przygotowaniem do jutrzejszych zwycięstw. Ponieważ Twoje słowo zapewnia nas, że wszystko współdziała ku dobru tych, którzy Cię kochają. Panie, dziękujemy Ci za wybawienie, którego nawet nie zauważamy, za drzwi, które zamknęły się, aby nas chronić. Ileż razy narzekaliśmy na coś, co się nie wydarzyło, nie wiedząc, że to Pan nad nami czuwał. Ile razy zasmuciło nas, nie, nie zdając sobie sprawy, że Twoje tak przyszło we właściwym czasie. Dziś wybieramy zaufanie Tobie, w każdym szczególe, w każdej odpowiedzi, nawet jeśli czegoś nie rozumiemy. Bo wiemy, że Twoje plany są większe niż nasze i że Twoja wola jest doskonała. Niech spoczywamy w Twojej miłości, pewni, że zawsze czynisz to, co najlepsze. Ojcze, modlę się za tych, którzy czują, że nie mają za co być wdzięczni. Ten, który stawił czoła tylu trudnościom, ten ból przekreślił nadzieję. Ale Panie, nawet w czasie burz, Ty jesteś obecny i trzymasz nas za rękę. Pomóż temu zbolałemu sercu dostrzec coś więcej niż tylko ból i znaleźć powody do chwały. Bo wystarczy nam Twoja obecność, a gdy mamy Pana, mamy wszystko. Niech ta modlitwa odnowi wiarę i przyniesie światło tym, którzy chodzą w ciemnościach. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje miłosierdzie, które odnawia się każdego poranka.
Za chleb powszedni, za dach nad głową, za ludzi wokół nas. Dziękujemy za waszą rodzinę, za waszych przyjaciół, a nawet za wyzwania, które pozwalają nam się rozwijać. Dziękujemy za okazje, które się pojawiają, za drogi, które się przed nami otwierają. I nawet jeśli na odpowiedź trzeba będzie poczekać, dziękujemy, ponieważ Pan nigdy o nas nie zapomina. Ty jesteś wierny i w tym spoczywamy, bo wiemy, że wszystko jest w Twoich rękach. Niech każda osoba, która usłyszała tę modlitwę, poczuje teraz, jak Twój pokój wypełnia jej serce. Mam nadzieję, że weźmiesz głęboki oddech i uświadomisz sobie, że błogosławieństw jest więcej niż problemów. Niech wdzięczność stanie się stylem życia, nawykiem, który przemieni wszystko wokół ciebie. Ponieważ gdy dziękujemy, nasze nastawienie się zmienia, nasza wiara się wzmacnia, nasz duch staje się szczęśliwy. A jak mówi Psalm sto pięćdziesiąt, wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Panie, w natłoku codziennych spraw często zapominamy zatrzymać się i podziękować. Martwimy się tym, czego nam brakuje, ale nie zauważamy, jak wiele już mamy. Dzisiaj postanawiam przyjrzeć się błogosławieństwom, które mnie otaczają. Sam fakt, że tu jestem i modlę się, jest już cudem od Ciebie. Iluż to nie miało takiej możliwości, ale ja żyję. I za to, Ojcze, oddaję Ci całą cześć i chwałę. Dziękuję za Twoją obecność, która mnie wspiera w trudnych dniach. Kiedy myślałem o poddaniu się, Pan był moją siłą. Kiedy wszyscy odeszli, Pan pozostał przy mnie. Kiedy płakałam w samotności, Pan otarł moje łzy. Nigdy nie byłem sam, nawet jeśli nie zdawałem sobie z tego sprawy. Twoja wierność jest wieczna i za to Cię chwalę. Panie Boże, dziękuję Ci za moją rodzinę, nawet ze wszystkimi jej wadami. Żaden związek nie jest idealny, ale miłość, która pochodzi od Ciebie, jednoczy nas. Dziękuję za dobre chwile, ale także za te trudne.
Ponieważ to poprzez wyzwania uczymy się wybaczać i rozwijać. Niech mój dom będzie miejscem pokoju, wypełnionym Twoją obecnością. I oby nigdy nie zapomnę, jak ważni są ludzie, których kocham. Dziękuję Ci, Ojcze, za codzienne zaopatrzenie, za chleb na stole. Wielu śpi głodnych, ale Pan mnie podtrzymuje. Obym nigdy nie narzekał na to, co mam, lecz nauczył się dzielić. Niech moja wdzięczność uczyni mnie bardziej hojnym i współczującym. Bo wiem, że im więcej daję, tym bardziej Pan mi błogosławi. I oby nigdy nie zapomnę, że wszystko pochodzi od Ciebie. Dziękuję Ci, Panie, za zdrowie, które pozwala mi chodzić. Choć nie zawsze czuję się silna, wiem, że stoję wysoko. Ile razy narzekałem na drobne bóle, nie zdając sobie sprawy z cudu życia. Dzisiaj wybieram chwalenie zamiast narzekania. Każde uderzenie mego serca jest dowodem Twojej opieki. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdy nowy dzień, który mi dajesz. Panie, dziękuję Ci za przyjaciół tych bliskich i tych dalekich. Każda osoba, która pojawiła się w moim życiu, zostawiła po sobie jakąś lekcję. Niektórzy zostali, inni odeszli, ale to wszystko był Twój plan. Obym potrafił cenić przyjaźń i wybaczać błędy. Niech będę Twoim prawdziwym przyjacielem, takim jak Ty jesteś dla mnie. I oby zawsze niósł miłość i pokój, dokądkolwiek pójdę. Ojcze, dziękuję Ci za chwilę ciszy, podczas których nauczyłem się słyszeć Twój głos. Nie zawsze rozumiałem Twoje drogi, ale zawsze ufałem. Kiedy drzwi się zamknęły, oznaczało to, że Pan miał coś lepszego. Dziś widzę, że każde nie było ukrytym błogosławieństwem. Niech moje serce będzie pokorne i gotowe przyjąć Twoją wolę. Bo wiem, że Twoje plany są większe niż moje. Panie, dziękuję Ci za wybawienia, których nawet nie zauważyłem. Ile razy zło próbowało mnie dosięgnąć, ale Pan mnie chronił.
Wypadków uniknięto, chorób nie dotknięto, niebezpieczeństw uniknięto. Wszystko to było dziełem Twojej miłości i Twojej ochrony. Nawet nie widząc, wiem, że Twoi aniołowie mnie otaczają. I dlatego, Ojcze, czuję się bezpiecznie w Twoich rękach. Dziękuję Ci, Panie, za lekcje, których nauczyłem się poprzez cierpienie. Ponieważ właśnie w trudnych chwilach byłem najbliżej Ciebie. Gdybym nie przeszedł przez pustynię, nie poznałbym Twojej opieki. Dziś rozumiem, że każdy test był krokiem w kierunku wzrostu mojej wiary. A jeśli znów przyjdzie mi stawić czoła burzom, nie będę się bał. Bo wiem, że Pan kroczy ze mną po wodach. Dziękuję za poświęcony czas, za wspomnienia, które ze sobą noszę. Za każdy doświadczony uśmiech, za każdy szczery uścisk. Życie składa się z małych chwil i ja wybieram ich docenianie. Obym nigdy nie rozpamiętywał tego, co straciłem, lecz chwalił to, co zyskałem. I spraw, abym umiał cieszyć się każdym dniem jako darem od Ciebie. Bo jutro należy do Pana, lecz dziś jest moja ofiara dziękczynna. Panie, dziś po prostu chwalę Cię za to, kim jesteś. Nawet gdyby nic na tym świecie nie zostało mi dane, Ty i tak byś mi wystarczył. Jesteś moim schronieniem, moją skałą, moim niewyczerpanym źródłem miłości. Jeśli mam Ciebie, mam wszystko, czego potrzebuję. I za to dziękuję Ci z całego serca. Niech moja chwała wznosi się ku Tobie jak przyjemny zapach kadzidła. Panie, dusza moja raduje się poznając Twoją miłość i Twoją dobroć. Nawet jeśli tego nie widzę, wiem, że działasz na moją korzyść. Każdy dzień jest darem, nową szansą na nowy początek. Dziękuję Ci, że słońce wschodzi nad sprawiedliwymi i niesprawiedliwymi, ukazując Twoją łaskę. Naucz mnie doceniać małe codzienne cuda i spraw, abym nigdy nie zapomniał chwalić Cię w każdej chwili.
Ojcze, dziś dziękuję Ci za dar życia, za przywilej bycia tutaj, oddychania, uczenia się i rozwoju. Nie zawsze rozumiem Twoje plany, ale ufam imienia. Jeśli Pan mnie tu przyprowadził, to dlatego, że ma ku temu większy cel. Niech nauczę się odpoczywać w świadomości, że Ty masz kontrolę, a Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i przyjemna. Panie, dziękuję Ci za dobre dni, które przynoszą mi radość. Ale dziękuję Ci także za trudne dni, które pozwalają mi dojrzewać. Ponieważ w walce uczę się bardziej polegać na Tobie. I nawet jeśli wszystko wydaje się niepewne, wiem, że Twoja ręka mnie podtrzymuje. Niech moja wiara nie zostanie zachwiana przez okoliczności, ale bądźcie mocni, wiedząc, że Pan nigdy nie zawodzi. Dziękuję Ci za chleb powszedni, za dach nad głową, który mnie chroni. Wielu nie ma co jeść, ale mnie Pan podtrzymuje. Naucz mnie być wdzięcznym za to, co mam, bez narzekania na to, czego mi brakuje. Bo wiem, że Twoje zaopatrzenie nigdy się nie spóźnia. Niech będę narzędziem błogosławieństwa dla tych, którzy potrzebują. Niech moja wdzięczność uczyni mnie bardziej hojnym i współczującym. Panie, chwalę Cię za miłość, która mnie otacza. Dla przyjaciół i rodziny, którzy idą obok mnie. Relacje nie zawsze są łatwe, ale każda osoba jest darem od Ciebie. Obym potrafił docenić tych, którzy mnie kochają i wspierają. I tak jak Pan mi przebacza, tak i ja potrafię przebaczać. Niech moje serce będzie pełne miłości i wolne od goryczy. Dziękuję Ci, Ojcze, że chronisz mnie przed rzeczami, których nawet nie byłem świadomy. Ileż niebezpieczeństw zostało zażegnanych, a ja nawet o tym nie wiedziałem. Pan uchronił mnie od złych dróg i niewidzialnych pułapek. Nawet gdy płakałam z powodu czegoś, co straciłam, to Twoja ręka mnie uratowała.
Niech nauczę się bardziej ufać i mniej narzekać. Bo wiem, że wszystko, co pochodzi od Ciebie, jest dla mojego dobra. Panie, dziękuję Ci za chwilę ciszy, ponieważ w takich momentach mogę usłyszeć Twój głos. Kiedy odpowiedzi są opóźnione, wiem, że pracujesz za kulisami. Niech nie stracę cierpliwości czekając na Twój idealny czas. Bo Twoje plany są o wiele większe, niż mogę sobie wyobrazić. A we właściwym czasie Twoje działanie objawi się z mocą. Dziękuję Ci, Boże, za wiarę, która rośnie pośród trudności. Wiem, że wiara umacnia się nie w ciszy, lecz w burzach. Każda moja łza była zroszona Twoją nadzieją. I nawet jeśli nie widzę wyjścia, ufam, że Pan je znajdzie. Bo Ty jesteś Bogiem, który rozstąpił morze i który nadal czyni cuda. Dlatego wybieram podziękowanie Ci, zanim jeszcze nadejdzie zwycięstwo. Panie, dziękuję Ci za dar pokoju, którego świat dać nie może. Wielu szuka szczęścia w ulotnych rzeczach, ale wiem, że prawdziwa radość jest w Tobie. Niech moja dusza znajdzie więcej zadowolenia w Panu, niż w jakimkolwiek osiągnięciu. Bo mogę wszystko stracić, lecz jeśli mam Ciebie, niczego mi nie zabraknie. Niech ta wdzięczność będzie znakiem rozpoznawczym mojego życia. Ojcze, dziękuję Ci za nadzieję, która nigdy nie umiera. Bo dopóki istnieje życie, istnieje nowy początek. Nawet jeśli dziś wydaje się trudne, jutro jest w Twoich rękach. Obym nauczył się żyć dniem dzisiejszym, bez lęku o przyszłość. Ponieważ wiem, że Pan już wszystko doskonale przygotował. A każdy dzień przyniesie nowe powody, by Cię chwalić. Dziękuję Ci za Ducha Świętego, który mnie pociesza. Kiedy nikt nie rozumie mojego bólu, Ty mnie witasz. Kiedy czuję się słaby, to Twoja siła mnie podtrzymuje. Kiedy czuję się zagubiony, Twój głos wskazuje mi drogę powrotną.
Nie ma lepszego miejsca, niż być w Twojej obecności. I dlatego dziś oddaję Ci całą chwałę. Panie, dziękuję Ci nawet za wyzwania, które mnie kształtują. Trudności nauczyły mnie bardziej Tobie ufać. Wiem, że Twoja łaska wystarczy mi w każdej sytuacji. I nawet w bólu Pan jest ze mną. Dlatego wybieram chwalenie bez względu na okoliczności. Bo w Tobie pokładam nadzieję moją. Ojcze, dziękuję Ci, że przypominasz mi, że jestem kochany. Ile razy czułem się mały i nic nie wart. Ale Twoje słowo mówi, że jestem umiłowanym dzieckiem Króla Królów. Niech żadne kłamstwo wroga nie wykradnie tej prawdy z mojego serca. Bo moja tożsamość jest w Tobie i to wystarczy. Dziękuję, że mnie wybrałeś i zwróciłeś się do mnie po imieniu. Dziękuję Ci, Panie, za wolność, która istnieje w Twojej miłości. Za zerwane łańcuchy i pokonane lęki. Twoja moc uwolniła mnie od wszystkiego, co mnie zniewalało. Teraz mogę kroczyć zwycięsko, wiedząc, że jestem czymś więcej niż zwycięzcą. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twoich działań. I oby nigdy nie przestałem Cię chwalić. Panie, dziękuję Ci za zapewnienie, że to, co najlepsze, jeszcze nadejdzie. Ponieważ Twoje słowo obiecuje mi przyszłość pełną pokoju. Nawet jeśli dziś tego nie widzę, wierzę w Twoją wierność. Wiem, że Twoje marzenia wobec mnie są większe, niż mogę sobie wyobrazić. Dlatego odpoczywam, pewien, że Pan nigdy nie zawiedzie. I z sercem pełnym wdzięczności chwalę Cię. Amen. Wdzięczność przemienia nasze życie. Gdy nauczymy się chwalić Boga w każdej sytuacji, nasze serca wypełnią się pokojem i radością. Pan troszczy się o wszystko, więc odpocznij i zaufaj. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje przypomnienia o potędze wdzięczności. Zasubskrybuj kanał i zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach. Módlmy się wspólnie. Niech Cię Bóg błogosławi.